Do zastosowania zamiast masła. 5 minut już minęło. Tą wodę zostawiamy i były ładne zdjęcia. Świetnie również nadaje się do... Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć!
Zapraszam Was dzisiaj do zrobienia pasty z ciecierzycy i suszonych śliwek. Coś innego do zastosowania zamiast masła. Również dla wegan, bo nie ma tutaj dodatków pochodzących od zwierząt. A będziemy potrzebować ciecierzycę. Ja mam tutaj ciecierzycę z puszki, którą należy odsączyć z zalewy i przepłukać wodą. Śliwki suszone, tahini, czosnek, wędzoną paprykę, pieprz, sól, oliwę. I oczywiście jakiś mikser czy blender do zblendowania, żeby powstała nam pasta. Zaczniemy od zalania śliwek gorącą wodą i zostawiamy je tak na 5 minut, żeby napęczniały. A w tym czasie możemy sobie do jakiegoś garnka czy jakiejś wyższej miski powrzucać pozostałe składniki. Ja czosnek przyciskam, bo mój blender,
Mikser.
bo mój mikser <laughs> z końcówką do blendowania słabo właśnie blenduje, gdy jest coś małego, a twardego. Dodajemy tahini, 3 takie porządne łyżki. I oliwę.
Doprawiamy solą, pieprzem. Później możemy jeszcze ewentualnie dosypać soli i pieprzu. I czekamy, aż nam śliwki napęcznieją. Po 5 minutach wrzucamy je tutaj i będziemy blendować. A w tym czasie zasubskrybujcie nasz kanał. Taką pastę możecie zjeść na przykład z chlebkiem żytnim. Tutaj będzie przepis w karcie. 5 minut już minęło. Możemy śliwki dodawać tutaj do pozostałych składników. Tą wodę zostawiamy, bo jeżeli uznamy, że nasza pasta jest zbyt gęsta, to właśnie tą wodą będziemy rozrzedzać. A teraz miksujemy, czy też blendujemy. Będzie głośno. Ja dodam jeszcze troszkę tej wody, a każdy z Was doda tyle, jakiej po prostu chce gęstości pastę uzyskać. Chciałam Wam tylko przypomnieć, że dieta rozdzielna znajduje się również na Instagramie. O tutaj właśnie. Dołączcie do nas i klikajcie serduszka. Moja pasta z ciecierzycy i suszonych śliwek jest już gotowa. Jak widzicie, woda jeszcze mi tutaj została, ale to każdy dopasuje do tego, jaką gęstość chce pasty uzyskać. Ja sobie przełożę teraz moją pastę do tej miski, żeby ładnie się prezentowała.
I były ładne zdjęcia, które możecie znaleźć właśnie na Instagramie i na Facebooku. A także odszukajcie naszą grupę na Facebooku. Taka pasta świetnie również nadaje się do bułeczek orkiszowych. Tutaj znajdziecie przepis. Zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapki w górę, kliknijcie dzwoneczek, będziecie na bieżąco i napiszcie w komentarzu, jakie pasty już z tych, które Wam tutaj polecam, zrobiliście. Na naszym kanale znajdziecie również inne przepisy i polecam Wam hummus i pesto z brokuła. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!